Cześć, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem Pabellus, to jest gra Aquarist, gra, no, o którą pytaliście, czy będzie jeszcze na kanale, czy też nie będzie na kanale. No jest, no zrobiłem to dla was, jest ta gierka, natomiast no tutaj jeżeli chodzi o tę grę, to napiszcie, co wam się w tym podoba, w tej grze, bo niektórzy marudzą, niektórzy chwalą i tak dalej. Natomiast ja tutaj w tym momencie patrzę, co naszym rybkom byłoby potrzebne do szczęścia. Może ja bym je nakarmił, wiecie? Bo one nie były karmione i tak na dobrą sprawę nie chciałbym, żeby mi zaczęły zdychać tutaj. Dobra. Jeszcze te rybcie. No, co jest? No dlaczego nie mogę tym wsypać? Na powierzchnię wody. A, dobra, na powierzchnię wody, okej. No i dobra. I jeszcze tutaj mam jedno akwarium. Takie trochę tańsze. To tutaj mogę o tak wsypać, niech sobie tam jedzą. No i dobrze. No dobra, w porządku. A, tutaj sobie odstawię. <clears throat> A, kurczę. O, tak chciałem to zrobić. Wydaje mi się, że moglibyśmy za 500 kupić kolejny stół. My mamy zebrać tak na dobrą sprawę 10 tysięcy na to, aby zrealizować, no tak, żeby zrealizować to zadanie, które tutaj przed nami stoi. No i wypadałoby jakieś akwarium kupić, nie? No to zobaczmy. Chyba takie duże wezmę. Chyba takie duże wezmę. Za 200. Rodzaj wody słodka, słona. No to niech będzie, proszę bardzo. Mamy to. I teraz będę potrzebował jeszcze do tego jakiś żwirek. Ale czy ja nie mam tutaj żwiru? Nie mam. O której my w ogóle ten sklep otwieramy, bo jest za wcześnie na otwarcie sklepu. Jak za wcześnie, to o której oni chcą, żeby to otwierać? Ciekawa sprawa. Ja bym zrobił akwarium takie, można powiedzieć, słone. Kurczę, zapomniało mi się... O, tu jest. Worek z ziemią. Tutaj mamy... Tylko jaki żwirek do tego? Może taki jasny, co? Za 55 kupimy. Okej, i... No i gdzie ten worek jest? Jedyneczka. Aha, i łopatkę będę potrzebował jeszcze. To łopateczkę poproszę. Okej. I sypiemy.
A mnie się wydawało, że tutaj żwir był gdzieś kupiony. A tak na dobrą sprawę to ja bardzo długo nie grałem w Aquarist. Bardzo długa przerwa, jak dla mnie bardzo długa. No i generalnie rzecz ujmując mi się zapomniało. A jeszcze? Już nie. Dobra. No i teraz, no właśnie. I tak, łopatkę bym... O cholerka. Że już? O, otwarte. No dobra. Zobaczmy, co tam... O, to jak się synu rzucili, kurczę, blacha. Boziu kochany, co to... I co? Liczba odwiedzających 18, poziom zadowolenia gości 67%, zarobione pieniądze 2000 i 1 dolar. No to ciekawa sprawa. No okej, ale mi tu wykupili, kurde, teraz muszę to wziąć i wszystko wyposażyć z powrotem. No ale dobrze, dobrze. No i fajnie, że to tak można jednym kliknięciem myszy sobie wszystko tutaj uzupełnić, tak na dobrą sprawę, bo nie ma takiego pierdzielenia się z tym, nie? Ale jeżeli chodzi o akwaria, no to nie kupili żadnego i ciekawe dlaczego. Bardzo mnie to zastanawia. No dobrze, ale my wracamy tutaj do naszego akwarium. Co ja bym tutaj chciał? No chciałbym wodę, tak? Więc wiaderko mi będzie potrzebne. Weźmy wiaderko i napełnimy. Tam, z tego co pamiętam, to chyba 3 wiadra wody były. Coś tak mi się wydaje, że to chyba 3 wiadra wody były. Albo 4. No może, no nie wiem, mniejsza o to. Zaraz sobie tutaj ogarniemy to wszystko i no i będziemy mieli. No przy tak wyposażonym sklepie to tak na dobrą sprawę no, powinniśmy w miarę sprawnie tutaj te 10 koła zarobić. Bo jeżeli ja praktycznie no 2000 zarobiłem na tej wizycie gości, chyba jeszcze jedno. No to 5 takich wizyt, no i 10 koła jest. No oczywiście nie możemy jakby bazować na tym, że równiutko 10 koła i już się wypultamy ze wszystkiego. To już jest wszystko, nie? Czy jeszcze? Nie, wydaje mi się, że to już wszystko. Tyle wystarczy. No dobrze. I teraz co? Jak tutaj te rybcie moje? A widzę, że maluszka jakiegoś mamy, a nawet dwa maluszki. A czyli ktoś po prostu chyba rybki kupił. Na tej zasadzie.
No dobra, zobaczmy, jak tam stan wody. Nie wiem, czy ryby nie są głodne. No, jakbym jakąś kliknął, to byłoby fajnie. Kurde, felek, no. Huh. O. Nie są głodne. Wszystko, a dekoracji trochę za mało jest. Dla tej rybki. No. Tak nie do końca jest zadowolona. Możemy ją sprzedać za 73 dolarki. Ale niech sobie będzie. Jak tutaj wygląda sytuacja? Oj, tutaj to akwarium trzeba wyczyścić. Ale te jakby głodne były. To tak, ja je... O, patrzcie. No tu są worki z ziemią. Wiedziałem, że gdzieś są. Dobra, to my je tutaj dokarmmy. No nie wiem, czy to w ogóle coś tutaj dało, czy nie dało. Ale nie są głodne teraz. Okej. Trzeba wyczyścić akwarium. No na pewno. Nie chcę tego, chcę to odłożyć po prostu. Dawaj mi tę szczoteczkę. I zaraz będziemy tu ogarniać temat. Oż ty synu. Aby to zrobić, akwarium musi znajdować... Aha, dobra. Akwarium musi znajdować się na stole warsztatowym. No to też trochę poroniony pomysł, tak na dobrą sprawę. Dlaczego nie mogę tam na miejscu wyczyścić tego akwarium? No dobra, to tym się zajmiemy za moment. Tutaj gdzieś, pamiętam, było coś takiego, żeby zasolić tę wodę. Aha. To się wszystko przyda, ale... Kurde, gdzie to było? Patrzcie. To są roślinki, to nie. No widzicie? Chwilę człowiek nie gra i zapomniał. Takie rzeczy. No bo tutaj jest ziemia, no to nie. Dalej to nie. A tutaj mam takie... Aha, kul nie mamy jeszcze. Jeszcze. Może tu... O, sól morska. No więc właśnie. Okej. Dobra, kupmy. A zobaczę, czy przypadkiem tutaj gdzieś nie mam soli, bo to już naprawdę. Ale nie widzę nigdzie. Tu gdzieś nie stoi na podłodze? Też nie. A przecież tamto akwarium jest ze słoną wodą. Ale no nie ma. No nic, to trzeba kupić. Trzeba kupić. Proszę bardzo, za 73.
Ok. Czy na pewno chcesz zmienić rodzaj wody? No tak, no chcę. Oczywiście. Ok, dobrze. No i teraz mamy to słoną tę wodę i można byłoby, powiedzmy, tutaj ogarnąć o, taką fototapetę? Albo taką może? Może taką. O, taka będzie super. No, zarąbista za 61. Kapitalna sprawa. Dobra, ja to chcę. Jak najbardziej tak. I tutaj od tyłu. Jak to wygląda? Ale teraz mi żwirek kuźwa nie pasuje. Teraz piasek by powinien być. Piasek powinien być, a nie piasek by powinien być. Czekajcie, tego się nie da zdjąć, nie? Ajajajajaj. No dobra, to dałem ciała. To dobierzmy jeszcze raz fototapetę, ale tym razem może taką. No nie taką. Tak, żeby pasowało tym razem. Takie koralowce. A coś ze żwirkiem? A może takie meduzy? No nie. O, coś takiego. No dobra, to bardziej będzie pasowało, słuchajcie, niż to, co jest. I jak teraz? Aha, dupy dałem to już po całości. <laughs> O kuźwa. Przejść do trybu edycji. Dobra, niech to będzie. Może ktoś kupi. Dobra, tak czy siak, to lecimy dalej. Albo sprzedam całe to akwarium. Dobrze. O, jakieś muszelki tutaj mamy, jakieś cudawianki, ale my potrzebujemy w tej chwili przede wszystkim takich rzeczy jak filtr za 45, do tego grzałeczka. Bo to są jakieś takie grzałki, a tego to nie miałem. To jest termometr, tak? I to też jest termometr. A nie, to miałem. <clears throat> Dobra, to kupujemy. Ten termometr kupimy. Oświetlenie to razy 2. Tam ktoś z was napisał, że to wygląda jak lampa na budowie. <laughs> To trochę tak, rzeczywiście. Rzeczywiście trochę tak. Jedzenie dla ryb, mop, wiaderko. Dobra, wystarczy. Montujemy. Montujemy i ten filterek to ja bym chciał... Gdzie ja bym chciał? A może tutaj damy ten filtr. Pyk. Grzałeczka. To gdzieś na tylnej ściance bym to umieścił. Ale gdzieś tu. O, okej. A termometr to chciałbym tu na przedniej ścianie. Dobra. No i teraz te rampy budowlane. <laughs> No, ale czemu ty się nie chcesz ogarnąć? O.
Dobra. Ale wydaje mi się, czekajcie. Wydaje mi się, że to w ten sposób bym lepiej zrobił, o jakby było. No i dobrze. Dobra, to byśmy mieli. I teraz tak, <clears throat> jakieś roślinki albo rybcie. To są te słodkie, słodkowodne, tak? Tutaj mamy błazenka, konika wodnego, a pogon kardynał, proszę bardzo. I on w temperaturach 23-28 stopni, dobra. To takie rybki bym musiał dobrać. 22-25. No to spoko, to jeszcze damy radę je połączyć ze sobą. To ustawmy może już grzałkę. Czekajcie, tutaj grzałeczka. I ogarniamy to na 20... Na 24 stopnie. Myślę, że będzie dobrze. Dobra. Filtr możemy włączyć. Włączony. Dobrze, w porządku. No i teraz tak, jakieś roślinki też tego typu właśnie, żeby nam tutaj wytrzymały. 24, no to można kupić takich wodorostów powiedzmy ze 4. Od razu je tutaj władujemy. O. Gdzieś tam do tyłu troszeczkę, żeby rybcie mogły się czuć bezpiecznie. Dobra. Mam nadzieję, że nic im tam nie jest za bardzo. Aha, temperatura. Ale to co z tą temperaturą? A ja nie włączyłem tej grzałki? O cholera, ja nie włączyłem tej grzałki. Dobrze, że kliknąłem na tę roślinkę. One już brunatnieją. No temperatura rośnie. No to chwileczkę poczekajmy. Mam nadzieję, że nie trzeba ich za chwilę będzie wywalać. A coś to akwarium takie kurde zabiedzone jest. Ja bym tutaj dokupił, wiecie co? Ja bym tu dokupił, załóżmy jakieś ozdoby. O, jakąś taką rzeźbę można. Wielkość. Może być taka. Czemu nie? Na środek ją wkitramy, o ile się zmieści, zmieści się. Tylko jak się ją... Edytuj przedmiot. Obracaj. Kurde. Obracaj miało być. Ale nie tak. O Jesus. Może jakieś to jest nieintuicyjne.
No i co ja mam teraz z tym zrobić? Okej, no dobra, stoi. I spróbujmy ją gdzieś tutaj umieścić. Ale umieśćmy ją gdzieś jakoś, o tutaj, coś takiego. No i stoi, dobra, elegancko. Tylko rybki, nie przewróćcie mi tego. Czy tu już coś się... O, teraz już jest okej. Bo te wodorosty to tak na granicy ta temperatura jest. Dobra, zobaczmy dalej. To... Jaki wodorost? 22. No to powiedzmy można kupić też... A, z 5 takich kupimy. Aha, już łajzy idą. No tylko, że to akwarium takie usrane jest tam, kurczę i... A szkoda, że ci ludzie po prostu nie wchodzą sobie o taką. 19 odwiedzających, 75% zadowolenie gości, 2165 dolarów zarobiliśmy. No i gitara, fajnie. To teraz na szybciutko tylko uzupełnię asortyment i zaraz będziemy się dalej bawić. Dobra. Ryby by trzeba było też nakarmić. Dobra. Weźmy sobie karmę dla rybek. Od razu im tu zasypiemy. A tutaj ja to nie rozumiem. Dlaczego twórcy nie przewidzieli tego, że można po prostu na tym stoliku wziąć i wyczyścić akwarium, tylko kuźwa trzeba przestawiać na ten stół warsztatowy? No to jest dla mnie po prostu niejasne. O, a przedmiot się skończył. Okej. Możesz go sprzedać, aby się go pozbyć. No to G. Aha, sprzedać, tak? No to fajnie kuźwa zrobił. No dobra, walczymy dalej. A ktoś mi podpierdzielił te wodorosty z akwarium. No to poważnie? No to z tego? Ze stołu warsztatowego biorą? No dobra, gdzieś go tutaj jeszcze, tego wodorosta wkitramy. Niech sobie będzie. A i gdzieś tam na tył. No, chciał gdzieś tu, o. I obok tam też tego wkitramy.
Dobra, niech sobie siedzi. Dobra, dalej. <clears throat> Tutaj mamy jakieś wodorosty. 23, no to są takie malutkie. No to można dać ze 3, powiedzmy. Gdzie by go... No tutaj gdzieś na przód byśmy, powiedzmy, dali, nie? Jeden taki, tutaj może taki drugi. O. I gdzieś tam trzeciego. O, machniemy, dobra. I co my tutaj jeszcze mamy? To są same wodorosty, no. O, coś takiego. 16, a nie, ta to nie wytrzyma ta roślinka. O, takie coś. To dajmy ze 4. To może tutaj teraz troszeczkę ogarniemy temat. I tam gdzieś do tyłu, do tyłu. O. No dobra, i jakieś ozdoby. Można byłoby, powiedzmy, o, jakieś takie popiersie, jakaś taka rzeźba tutaj. Tylko większa. Kupmy. Co by tam jeszcze można było ogarnąć? Tutaj jakaś skrzynia ze skarbem, to też można. 127. No to... Ta czacha mogłaby być. O, obok tej skrzyni ją machniemy. Jakaś kotwica. O, takie te bardziej tematyczne, nie? <coughs> Sorki? No dobra, gdzieś ją tutaj spróbujmy wsadzić. Dobra, nawet stoi. Ta skrzynia ze skarbem to gdzieś załóżmy... Ach. Chciałbym ją tak dać, żeby była nie na wprost, tylko tak lekko skosem. Ale ja nie wiem, czy mi się to uda. No zobaczmy. A może ten sposób? Aha, no dobra, wyszło. Czachę obrócimy. I niech ona sobie będzie, powiedzmy, o, jakoś tak. A ta kotwica gdzieś tam z tyłu. No, a może nawet i tak leżeć, wiecie, oparta o tę skrzynię. No, nawet i spoko by to wyglądało, tylko że to tak w tych wodorostach. No ale dobra. Co tutaj jeszcze by można było z tych ozdóbek machnąć? No taki zamek to nie, no jak już idziemy... O, tutaj jakąś taką skrzynię, ale taką większą. O, za 364, zobaczmy. O kuźwa, ale to dowaliłem. <laughs> Dowaliłem, ale dobra, niech sobie będzie. Trochę mało tych roślin jest, wiecie?
Jakoś tak mało tych roślinek jest. Może takiego wodorosta byśmy machnęli. Ale nie, bo ten za niską temperaturę będzie miał. Ale ten, no dobra, to te jeszcze powiedzmy. A to jest w ogóle animowana ta skrzynia, ona się otwiera i zamyka z tego co widzę. Widzicie? Fajnie to nawet wygląda. Aha, tam no, z boku to nie będę widział. Ale tutaj by można było tych wodorostów troszeczkę dać. O, tam do tyłu powiedzmy. Tutaj można, tam gdzieś. Bo wiecie, no żeby też rybki były widoczne, nie? No i okej, no 1563 na razie wartość tego akwarium. O, i już jest kuźwa zasyfiałe. Dobra, weźmy tę szczotę i wyczyśćmy to. Bo ledwo co ogarnąłem i już trzeba czyścić. Dobra. Teraz tę ściankę. Zaraz trzeba będzie czyścić to, które tam stoi, bo te ryby zaraz mi wyzdychają. I ta tylna. No dawaj, dawaj. 2842 mi zostało, jeżeli chodzi o pieniądze. No dobrze. No to teraz, okej, odłóżmy tę szczoteczkę tutaj. Tę gąbkę właściwie. No i rybki. Rybki. Miał być ten apogon. To tego, taki jakiś rodzaj wody. No dobra. Takie większe bym chciał. I z 5 takich. A weźmy 4 na razie. Weźmy na razie 4, bo ja nie wiem, jak one tam są z tą ilością będą chciały być. No pokaż się, mistrzu. Oż ty synu. Sorry, ziomuś. Zaraz cię wezmę. No a ty? Hop. I teraz mi się pokażcie. Ilość ryb. No, przydałoby się trochę więcej. Przydałoby się trochę więcej. To dokupmy może jeszcze ze 3, powiedzmy. No jak one teraz? No teraz mają, ok. Wszystko jest dobrze. Roślinność na maksa praktycznie, dekoracje w porządku, ilość ryb też w porządku. Dobra. I dalej, no to żeby urozmaicić to akwarium, to co to miało być jeszcze do tego? Rogatnica? Ona by wytrzymała, tylko nie wiem, czy nie zje mi tam tych ryb, nie? Ze 4 damy. Jakoś dziwnie mi się to układa.
No i akurat. Za dużo roślinności dla tej ryby. No to widzicie. A dla tych? Dla tych małych? Hono, hono. No dobrze, to powiedzmy, możemy to sprzedać. I sprzedaj? Jak mogę to sprzedać? Kurczę. Jak to mogę sprzedać? Czekajcie. No a, G, dobra. Dobra, to tak sprzedamy to. Tutaj może to. O, to od razu ta skrzynia się ogarnie. I jak tam rybki? Dobra. Jedna zadowolona, a ta? A to dla niej jeszcze jest za dużo roślinności. No to sprzedajmy. Coś z tego. No jeszcze trochę. To może... To nie wiem, to tę? Nie, to chciałem. G. Teraz powinno być dobrze. No, tak na maksiorka. To jeszcze tego sprzedamy. O. No tylko, że teraz to tak pusto trochę jest tutaj. Tak mi się wydaje. No, dobra. W porządku. I teraz co? Przytrzymaj prawy przycisk myszy, następnie kliknij lewy przycisk myszy, aby chwycić akwarium. Prawy i lewy. No, kuźwa. Nie tak chciałem. A przytrzymaj, dobra. Okej, idziemy teraz tutaj. No i pyk. Jak łupnął kuźwa tym szkłem normalnie. No dobra, idziemy tutaj. Zobaczmy, jak tam głód. No, przydałoby się nakarmić. A szalone rybcie? Wy to musicie iść teraz na stół. Bo trzeba wam to wyczyścić wszystko. No to zaczynamy nasz teatrzyk. Ciapciamy. No, zaraz chyba trzeba będzie otworzyć sklep. Dobra, ja na boczną kliknąłem, a się frontowa odpaliła. Dobra, teraz boczna. No, aha, bo ja to nie doczyściłem. No dawaj rzecz, no kuźwa. Co to ma być? Dawaj, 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 dawaj. A to już jest po 13, no to o co chodzi?
No i gitara. Czyli ja tutaj muszę te roślinki jeszcze ogarniać, bo oni mi wykupują z akwariów. To wszystko. No, roślinności jest za mało. A tu temperatura jest ustawiona na 27 stopni i takich roślin trzeba szukać. To jest dla słodkiej wody. I tu, no okej, no to byśmy mogli kupić. Powiedzmy takie trochę większe. Z 5. Machnią je tu gdzieś. O, to będzie raz. Tutaj dajmy dwa. Tam dajmy gdzieś do tyłu trzy. Ale tam do tyłu chciałem. Halo. O, ale to za dużo ich będzie. Przesadziłem. No, zmieści się mi tutaj? A jakbym chciał zeskalować właśnie. O. I cię dać gdzieś tam. O, coś takiego. Zara. Już odstawiamy. Tak. I otwieramy, proszę bardzo. No zobaczymy, ile teraz zarobimy. No i dobra, ile zarobiliśmy? Liczba odwiedzających 20, poziom zadowolenia gości 87%, ponad 2,5 tysiąca zarobiliśmy. No i gitara. O, teraz to jest do czyszczenia. No dobrze, no ale my, proszę Państwa, na dzisiaj kończymy. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Zostawcie lajki, zostawcie subki, sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.